W tym odcinku pokażę Ci, jak zbudować taki dynamicznie obsługiwany wykres. Spójrz, wybieram z rozwijanej listy dowolnego odbiorcę i na wykresie podświetlany jest słupek odpowiedzialny za tego właśnie odbiorcę. Do dzieła. Po pierwsze, będę potrzebował dane <laughs> i zbudować wykres dla tych danych, więc umieszczam kursor w obrębie tej listy, którą tu mam przygotowaną i klikam w kartę wstawianie, a następnie w zwykły wykres kolumnowy. Przesunę ten wykres trochę na bok. Teraz będę potrzebował rozwijaną listę, w której będę mógł zdefiniować tych wszystkich odbiorców. Więc umieszczam kursor w tej komórce, w której taką listę chciałbym mieć. Klikam teraz w kartę dane, w poprawność danych. W polu dozwolone wybieram pozycję lista, a w polu źródło wskazuję adres obszaru, w którym znajdują się elementy, które będą miały się na tej rozwijanej liście znajdować. Klikam OK. Sprawdźmy, czy działa. Lista, dopóki jej z niczym nie powiążemy, taka rozwijana lista nie robi ani nic złego, ani nic dobrego, po prostu sobie jest. Dodam jeszcze jakąś etykietkę. I teraz powiem Excelowi, aby powiązał tytuł tego wykresu z tym, co jest wybrane w rozwijanej liście. Więc zaznaczam pole z tytułem, ustawiam się w pasku formuły, wpisuję równa się i wskażę adres komórki z tą rozwijaną listą. Klikam Enter i sprawdźmy, czy działa. Wybieram jakiegoś odbiorcę, tytuł wykresu powinien automatycznie się zmienić. I teraz dodatkowo na tym wykresie będę potrzebował jeszcze drugą serię z danymi, która będzie oznaczała mi wybranego przeze mnie odbiorcę. Więc umieszczam kursor obok pierwszego z tych odbiorców i użyję funkcji jeżeli, aby sprawdzić, czy odbiorca, czy dany odbiorca jest równy temu, którego wybierzemy z rozwijanej listy. Adres tej komórki C trzynaście oczywiście musi być zablokowany. Naciskam średnik i mówię, jeżeli tak będzie, to chcę wy-, wyświetlać tutaj w tej komórce D trzy wartość dla danego odbiorcy, a w przeciwnym razie będę chciał wyświetlać zero. Zamykam nawias, zatwierdzam tę formułę i kopiuję ją do samego końca w dół. W ten sposób wszędzie będę miał zera z wyjątkiem jednej pozycji, tej, którą wybiorę w rozwijanej liście. Teraz zaznaczam te elementy, które wyliczyłem, czyli tę dodatkową serię. Klikam kontrol C, aby skopiować te wszystkie wartości. Zaznaczam wykres i klikam kontrol V, aby wkleić tę dodatkową serię. To jest bardzo szybki sposób na dodanie kolejnej serii do wykresu. Teraz wybiorę tę serię pomarańczową, którą przed chwileczką dodałem. I w karcie formatowania ustawię jakiś efekt, na przykład niech będzie to poświata.
I ostatni krok, klikam prawym przyciskiem myszki na dowolnej już z tych serii, obojętne czy tej zielonej, czy tej pomarańczowej, i wybieram polecenie formatuj serię danych. Będę chciał ustawić nakładanie tych serii, więc suwak zatytułowany nakładanie serii przesuwam do samego końca w prawo, aby to nakładanie było pełne na sto procent. Zamykam okienko zadań, które się pojawiło po prawej stronie. W ten sposób ta seria pomarańczowa zasłoniła tę zieloną. Tak naprawdę to tylko jeden słupek, bo pozostałe słupki z pomarańczowej serii są równe zero, dlatego ich nie widać. Sprawdźmy finalnie, czy wszystko działa tak jak należy. Wybiorę kolejnego odbiorcę. Wygląda na to, że wszystko poszło zgodnie z planem.